Ten okręt zna cała Polska. O R P Błyskawica jest symbolem walk polskich marynarzy podczas drugiej wojny światowej. Jest ikoną Gdyni, ikoną morskiej Polski. dwudziestego siódmego czerwca na jego pokładzie dojdzie do wyjątkowej uroczystości, symbolicznego nawiązania do ceremonii chrztu morskiego i nadania okrętowi sławnej dzisiaj nazwy. Ten historyczny chrzest i wodowanie odbyły się pierwszego października tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku w stoczni Samuela White'a w Cowes. Matką chrzestną Błyskawicy została pani Cecylia Raczyńska, żona polskiego ambasadora w Wielkiej Brytanii hrabiego Edwarda Raczyńskiego. W czerwcu bieżącego roku córki Cecylii i Edwarda Raczyńskich, panie Katarzyna Raczyńska i Viridiana Rey, odwiedzą pokład Błyskawicy, słynnego chrześniaka ich mamy. Obie panie tego dnia, dwudziestego siódmego czerwca, w dniu Święta Marynarki Wojennej, przyjmą rolę kontynuatorek tradycji. Staną się spadkobierczyniami matki chrzestnej okrętu Cecylii Raczyńskiej. To wydarzenie zainspirowane i zorganizowane przez Muzeum Marynarki Wojennej we współpracy z trzecią Flotyllą Okrętów podkreśli wagę tej pięknej tradycji i roli w niej Cecylii Raczyńskiej oraz znaczenie dla polskiej historii Edwarda Raczyńskiego. To jego podpis w imieniu rządu Rzeczypospolitej widnieje pod dokumentem z osiemnastego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, dokumentu regulującego współpracę, wojenną współpracę polskiej marynarki wojennej z brytyjską Royal Navy. To na mocy tego dokumentu polscy marynarze zapisywali wielkie dni małej floty. W wydarzeniu obok przyjęcia na pokładzie Błyskawicy symbolicznego patronatu nad okrętem przez córki Matki Chrzestnej towarzyszyć będzie wystawa w budynku Muzeum Marynarki Wojennej poświęcona Cecylii i Edwardowi Raczyńskiemu, gorącemu patriocie, jednemu z najwybitniejszych polskich dyplomatów i polityków dwudziestego wieku, ambasadorowi, ministrowi i prezydentowi Rzeczypospolitej na uchodźstwie. dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Katarzyna Raczyńska i Viridiana Rey, córki Cecylii i Edwarda Raczyńskich, po raz pierwszy staną na pokładzie O R P Błyskawica. Okrętu, któremu Cecylia Raczyńska nadała historyczną nazwę potwierdzoną uroczystym chrztem morskim. Już dzisiaj zapraszamy wszystkich Państwa na to wyjątkowe wydarzenie.